Hej siemanko, ja jestem Givi. Jak widzicie, stoję z kosiareczką w ręku, którą właśnie koszę sobie tej krzaki przy moim y, pługu, tak żebyśmy mogli go na spokojnie później wyciągnąć. W dzisiejszym odcineczku postaram się wywieźć trochę gruzu z tyłu. A jakiego gruzu, to już wam pokazuję. Mm, mianowicie no z tyłu y, mamy kupę gruzu, śmieci i parę pierdół. Ogólnie to chodzi o to, że będę tutaj stawiał pewną rzecz i potrzebuję, żeby tutaj było miejsce, więc w dzisiejszym odcineczku musimy wywieźć gruz, te, te deski, patyki, ten fotel, ten materac porwany, te puszki muszę stąd wywalić i tak dalej. Z rzeczy, które zostają, to ta ławeczka, umywaleczka i kibelek, ale pewnie je jakoś przeniosę. Tą klatkę pewnie sobie później turem przeniesiemy, przewieziemy. A jeżeli chodzi o ten metal, no to po, po prostu on jest na palecie, więc jak tutaj się do niego zrobi dojazd, to wezmę, założę tego końcówkę paleciakową od, do trzydziestki i wjadę to po prostu, pożyczę pewnie przyczepkę od kogoś i na przyczepce to po prostu samochodem zawiozę na złom. I tak, yy, mamy lekki problem, ponieważ tu na naszej przyczepie stoi ziarno, no właśnie, stoi ziarno, jęczmień, prawie cztery tony, którego będziemy wieźli do sprzedaży. Z tyłu już jest pole ogarnięte do siania. Ogólnie zostały nam jeszcze dwa pola do zasiania tylko, więc szybko to leci. I ja zasiadam do trzydziestki i już was będę informował, co robimy dalej. Dobra, zapalimy sobie C trzysta trzydzieści. Podniosę sobie troszkę tura i możemy powolutku spróbować wyjechać. Może jeszcze lekko podniosę. Jak widzicie, łyżka już jest zapięta, także o, powolutku. A i to i tak, widzowie, tędy nie przejedziemy, bo jest zapchane wszystko, więc musimy się, się udać w stronę... Oj, nie patrzcie na pieniążki, chudy wyłączę. Yy, yy, po prostu jak szykowałem film, to nie wywaliłem kasy. Z ręki. Uciekaj ta. Dobra, lecimy sobie na tył gospy. Kierunek niby niepotrzebny, ale wrzucę. Lecimy na tył gospy, żeby no po prostu to wyjmować i od razu wam mówię, że problem był wiadomo z tą przyczepą, więc zmuszony byłem pożyczyć cokolwiek od kogoś. No i udało mi się pożyczyć taki rozrzutnik.
który jest podpięty już do Ursusa, tego największego w sumie na gospodarstwie. Nie do nowego, do starego, ale stary ma więcej mocy, więc myślę, że może lepiej nawet się sprawdzi pod tym zestawem. Tak on się prezentuje. Jest to większy w ogóle rozrzutnik niż u nas, ale jako przyczepa nam dzisiaj będzie służył. I pierw sobie, kurczę, podjedziemy trzydziestką. Pierw sobie podjedziemy trzydziestką. I właśnie. Nie wiem, czy chcemy tutaj... Dobra, to ja zostawię trzydziestkę, jeszcze podjadę sobie tą czwórką. Znaczy, nie, ojejciu, nie czwórką, tylko większym Ursusem. I nie będę was zanudzał, po prostu to sam załaduję jakoś i dopiero się zobaczymy w drodze, jak będę jechał, to gdzieś wywieźć. Wszystko załadowane, udało mi się wszystko tutaj powrzucać. Tutaj też to powrzucałem. Ten materac jest oczywiście na, na tym, tym, na rozrzutniku. Ja zasiadam i jadę. Leci. Dobra, słuchajcie, widzę, lecimy. Jesteśmy już za ładnie za załadowani. <clears throat> Tutaj widzę, będziemy jechali w lewo. Kurde, ja tam widzę, słabo widzę, ale chyba nic nie jedzie. Możemy sobie na spokojnie jechać. I teraz tutaj również skręcamy sobie w lewo. Jedziemy. No te sarny. No widzę, widzicie, no zalesione dosyć miejsca mamy, no i jest dużo bardzo tych sarn. W ogóle tu macie y, znak od takich rzeczy. I kurczę, widzę, zaraz będziemy skręcali, żeby się rozładować. Także tego też raczej nie będę nagrywał, no bo po co? Bo rozładunek jest dosyć nudny, więc widzimy się, jak będziemy w drodze powrotnej. Elo. Widzowie, siemanku, już wracamy, słuchajcie. Mm, lecimy, mamy już pustą przyczepę, rozrzutnik. Jakby to powiedzieć. Jeszcze widzowie byśmy może skręcili na stację, chociaż e, paliwo w miarę jest. Także wracamy do domku.
Widzowie, jak widzicie, stoję na poboczu. Mam odpalone awaryjne, bo widzowie hukło. Yy, no stoję na awaryjnych, nie? I stoję na poboczu z tym nowym rozrzutnikiem. Patrzcie, co się odwaliło. Koło nam się urwało. Ja nie wiem, czy to, popatrzcie, nie? Bo to jest tak jakby wyrwane. Ja nie wiem, czy to się tak położyło, czy to jest w ogóle całe to mocowanie wyrwane. Po prostu pół minuty temu jechałem, było dobrze. Nic nie klekotało. Nagle widzowie na zakręcie coś mi klekotło i ja się obracam w lusterku, mówię, no nie no, mówię, coś jest nie tak, mówię, coś mi szoruje. Ja wysiadam, a to takich, no. Ja p... No to, to nieźle. Super! Rozrzutnik wypożyczony. To tragedia. I co my teraz zrobimy? No nie wiem, ja chyba widzę, zaraz pójdę do domu i po prostu spróbuję coś z tym zrobić, tylko że co mam z tym zrobić? No to coś się w ogóle wyrwało. Kurde no. Tak nie miało być. Mieliśmy wrócić i... Oj, oj, oj. Co to się narobiło? Dobra, ja widzowie idę do domu chyba po y, samochód i nie wiem, będę to ogarniał. Więc idę, idę, idę. Papa. Musimy sobie przejść do trzydziestki, widzowie. Tutaj mamy ładnie rzeczy ogarnięte. Ja pierdzielę, trzydziestki nie zgasiłem, dobra. Widzowie, to teraz to już to się nie opłaci nawet ga- gasić jej, ponieważ widzowie, teraz tak. Będziemy musieli, widzowie, a to już później. Ja widzowie wymienię sobie po, poza odcinkiem, już sobie to wymienię. No ten baniak jeszcze muszę ogarnąć i w ogóle. Okej, dobra, jak coś to widzowie musimy poczekać trochę. Napisałem do kolegi. Znaczy nie, nie, nie napisałem, tylko zadzwoniłem do kolegi, czy mi użyczył przyczepkę. No powiedział, że nie ma problemu, tylko tak trochę później, bo on no bo on musi z pracy wrócić. No więc musimy poczekać tak gdzieś do piętnastej, szesnastej. Więc tak gdzieś o siedemnastej myślę, że wam jeszcze coś tam nagram, jak jadę ten, ten metal na złomowisko zawieźć. No i tutaj jeszcze poogarniam, nie? Ten, ten baniak się przestawi i tak dalej. No aczkolwiek jak na razie to gdy mamy betoniarkę i tak dalej, to poprzestawiam betoniarkę i coś będziemy, coś będziemy działali. No musimy po prostu poczekać troszkę. Lipa, że ja nie mam zaczepu w samochodzie. Ale kolega poratował. Powiedział, że na spokojnie pojedziemy.
Więc patrzcie w ogóle, jakiego ma bydlaka. Patrzcie, jakie bydle. Coś tam jeszcze może ponagrywam, jak już będziemy jechali, bo no już zakrył, ale no naprawdę kupę złomu to będziemy wieźli. No i co, ja wsiadam i... Dobra, widzę, wsiadłem. Yy, no i i o, dobra, wsiadłeś. Cześć. Yy, jedziemy. Sobie tam, słuchajcie. <clears throat> Nie no, chyba wam nie będę nagrywał za dużo, bo tu, bo przecież tu drogę znacie, to my tam jedziemy na takie yy, złomowisko. No nie, nie jest jakieś duże. I w ogóle to yy, chciałbym się z wami już w sumie teraz pożegnać. I dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się oczywiście film spodobał. Jeżeli wam się właśnie film spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. No i następny film będzie jeszcze mocniejszy, także wpadajcie na kolejne filmy. Link do takiego jednego kanału macie też w opisie, do Simiego. Też możecie tam go, go zasubskrybować, fajną robotę robi. Tylko że on, no, no nieważne. <laughs> To tak, dziękuję wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego, siemano, elo, pu.